An 11-year-old
11-letni aniołek przychodzi do swojej mamy i pyta ją: mamo, czy ja jestem dziewczynką czy chłopcem?
came to his mom and said, "Mom, am I a male or a female? Because that's what they're teaching me at school.
Bo tego uczą mnie w szkole.
You can't say male, female, you're insulted.
Nie mogę powiedzieć dziewczynka albo chłopiec, bo to uraża innych.
Get a life.
Zacznij żyć, zacznij żyć.
Get a life. You're Minister of Education.
Ministrze edukacji, zacznij żyć.
Get a life.
Czy ty myślisz, że przyszedłeś na świat z mężczyzny z mężczyzną, czy z kobiety z kobietą?
Do you think you came out of a male and a male and a female and a female? Are you sick in the head or are you?
Czy jesteś chory na głowę?
Which one?
Rzeczywiście? Każdy człowiek wie, że pochodzimy z kobiety i mężczyzny.
Every human being know they came from a male and a female. How dare you?
Jak śmiesz? Jak śmiesz mówić mi to, co mam uczyć moje dzieci?
How dare you? You tell me what to teach my child. I need it.
Potrzebuję mojego hamburgera z rybką. Jesteś chłopcem, więc jesteś mężczyzną.
You're a boy, you're a male. You're a girl, you're a female.
Jesteś dziewczynką, jesteś niewiastą.
You can't say that.
Nie możesz tak mówić.
Sick world.
Ten świat jest chory, chory świat.
Sick world.
Kiedy zapytasz kogokolwiek z ludzi, nie muszą to być chrześcijanie.
If you ask any human being, whether they are Christian or human being, put religion aside.
Postawmy religię na boku.
If I ask any human being, is the human race as a race, is it sacred or not?
Kiedy zapytam kogokolwiek, kiedy zapytam człowieka, czy rasa jest święta jako rasa, odpowiedzą, że rasa jest święta.
Everyone will say, yes, it's sacred. You can't talk about my race, you're insulting me.
Nie możesz mówić o kolorze skóry, bo to mnie obraża.
My race is sacred.
Jak śmiesz poruszać tematy rasowe?
How dare you talk about my race? Okay, then how come on one hand you are making the race sacred and you are desacralizing marriage?
Okej. Więc jak śmiesz mówić o mojej rasie, że jest święta, a z drugiej strony profanować małżeństwo?
And everyone knows we came from parents, Adam and Eve, not Adam and Steve.
Wszyscy wiemy, że pochodzimy od rodziców Adama i Ewy, a nie od Adama i Steve'a.
So all of a sudden, I am discriminating if I talk about my faith, my belief.
Więc mówiąc o tych rzeczach od razu dyskryminuję, mówiąc o wierze.
I have no right. But someone else has the right to say whatever they want, no problem.
Ja nie mam do tego prawa, ale inni mogą mówić cokolwiek.
But the moment I say I'm a Christian and I believe in this, all of a sudden I'm judgmental, I'm a discriminative person, I am bad, get him.
Z chwilą, gdy powiem, że jestem chrześcijaninem, okażę swoją wiarę, wszyscy powiedzą, że osądzam, dyskryminuję, ja jestem ten zły, bierzcie go.